Witam wszystkich. Z tej strony Autokomis Osowa, Gdańsk, Sopocka dziewiętnaście. Mamy dzisiaj do zaoferowania takie oto Audi A sześć, bardzo ładnie, dwa cztery benzyna, technicznie jeździ naprawdę bez zarzutu, nie puka, nie stuka, jeździ idealnie. Fajna wersja, e, ze skórzaną tapicerką, przebieg trzysta dwadzieścia tysięcy, ale tu po tym aucie w ogóle nie widać. Nie ma nigdzie rdzy, nie ma nigdzie parchów, jest naprawdę ładne, równiutkie, prościutkie. Oczywiście jest do posprzątania trochę, ale, ale autko, zobaczcie, skórka tu ładna. Tam troszeczkę od fotela delikatnie, ale tak auto naprawdę fajne. Klima sprawna, działająca. Nagłośnienie Bose, bu-, subwoofer w bagażniku z końcówką mocy. Wsiadać i latać. Auto naprawdę bardzo ładne, zadbane. Zobaczymy, tu do środeczka wejdziemy sobie. dwa cztery benzyna, ten najlepszy motor, V sześć. Elektryczny fotel, tu przyciski niepowycierane, jak to w Audi bywa. Tutaj mamy wytarte, ewentualnie tutaj wiadomo ten od, od włącznika świateł, ale tak, skóra ładna, wszystko ładne, klima działająca, sprawna, radyjko Pioniera, piątka skrzynia, szyberdach elektryczny, elektryczny szyberdach działa. Zapraszamy do Autokomisu Osowa, Sopocka dziewiętnaście. Pozdrawiamy i zapraszamy. Cześć.